Nowi radni, nowe plany i postanowienia na kolejną kadencję. Dziś w stolicy regionu odbyła się uroczysta sesja Rady Miasta Opola. Rajcy złożyli ślubowanie i rozpoczęli dziewiątą kadencję. Obrady obserwował Adrian Szuta.
Ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie.
Wielki dzień w wielkim stylu. Nowi radni powołani i zaprzysiężeni. To nie tylko przywilej służyć lokalnej ojczyźnie, ale też obowiązek.
Chcę być głosem tych najmłodszych Opolan. Chcę również wdrażać punkty mojego programu wyborczego, centra młodzieżowe w każdej dzielnicy, także i współpraca ze środowiskiem akademickim, aby ta współpraca miasta i Uniwersytetu, Politechniki i innych uczelni w Opolu była jak najlepsza. To będzie mój głos w Radzie Miasta.
Obiecałam przede wszystkim, że uporządkujemy parking przy ulicy Wiejskiej, o który tak naprawdę już kilkanaście lat nasi mieszkańcy dzielnicy się starają, więc mam nadzieję, że wszystko to, co powiedziałam w kampanii, uda się spełnić.
Niezmienna pozostaje ich misja, przede wszystkim kierować się dobrem wspólnoty samorządowej.
Musimy dalej kontynuować ten proces inwestycyjny i to tych inwestycji takich strategicznych, których w naszym przekonaniu troszeczkę zabrakło. Tak? Dużo mówimy o takich inwestycjach, które rzeczywiście są popularne. Widzimy, że ta przestrzeń wokół nas się zmienia, ale jednocześnie na pewno będziemy bardzo mocny nacisk kładli na budowę obwodnicy południowej, na budowę nowej przeprawy przez Odrę. No to jest coś, co w naszym przekonaniu musi się zadziać.
W składzie Rady Miasta znalazło się 25 radnych. Największy klub tworzą radni z komitetu urzędującego prezydenta. Jest ich 11. O jeden głos mniej mają radni Koalicji Obywatelskiej. Z kolei klub Prawa i Sprawiedliwości liczy 4 radnych. Dzisiejszy dzień jest szczególnie ważny.
W szczególności dla tych radnych, którzy dzisiaj po pierwszy raz zostaną radnymi, bo to jest uroczyste ślubowanie, zaprzysiężenie prezydenta na kolejną kadencję, więc to jest zawsze taki uroczysty dzień i ważny w życiu każdego radnego. No ale też ważny dla naszego klubu, bo tu będziemy głosować nad przewodniczącym Rady Miasta.
Przewodniczącą Rady Miasta została Barbara Kamińska.
Chciałabym, aby praca Rady Miasta odbywała się w konstruktywnym dialogu, aby współpraca między poszczególnymi klubami była bardziej merytoryczna niż polityczna i abyśmy wspólnie dochodzili do konsensusu takiego, który pozwoli na dynamiczny rozwój miasta, szczególnie w nowej perspektywie środków europejskich, gdzie te możliwości pozyskania ich dla naszego Opola będą dosyć duże.
Kadencja, która została zainaugurowana w Święto Konstytucji, będzie dziewiątą z kolei. Adrian Szuta, Kurier Opolski.